Czy odpowiesz poprawnie? Bez tego nigdy nie będziesz mówić płynnie. Number one. Where is the coffee? Prawidłowa odpowiedź: in a cup. Number two. Where is the clock? Prawidłowa odpowiedź: on the wall. Number three. Where is John waiting for you? Prawidłowa odpowiedź: at the bus stop. Number four. Where is the book? Prawidłowa odpowiedź to on the table. Number five. Where is the Eiffel Tower? Prawidłowa odpowiedź to in Paris. Number six. Where are we meeting? Prawidłowa odpowiedź to at the restaurant. Na ile pytań odpowiedziałeś poprawnie? Napisz w komentarzu. A jeśli nie jesteś zadowolony ze swojego wyniku, sprawdź mój link w opisie.